Witam serdecznie, szanowne grono graczy, tu Rivid z tej strony. Dzisiaj porozmawiamy na bardzo ważny temat, na temat dropu Diablo trzy. Bardzo ważny temat, ponieważ bardzo dużo ludzi nie wie dokładnie, jak to jest, jak to w ogóle, dlaczego i tak dalej. Why? Um, I chcę wam to wyjaśnić. Pokażę wam najważniejszą tabelkę w waszym diablowskim życiu. Diabelskim życiu. Proszę bardzo, proszę bardzo, Diablo trzy Difficult Chart P C. Innymi słowy, wszelkie dane, które są nam potrzebne. Oczywiście nie wszelkie, bo muszę tu zaznaczyć na starcie bardzo ważną rzecz. Jeżeli chodzi o drop konkretnej legendy z konkretnego stwora, nie mamy takiej informacji. Nie wiemy to tak naprawdę, jaka jest szansa na wypadnięcie danego przedmiotu legendarnego. Nie mamy tych danych. A szkoda, bo moglibyśmy sobie to naprawdę fajnie obliczyć. Ale za chwilkę powiem wam o takiej jednej rzeczy, bo byli tacy ludzie, którzy to testowali, potrafili, potrafili mniej więcej wykminić, jak jest, jaka jest procentowa szansa na drop danej legendy z danego stwora, tłukąc tego stwora tysiąc razy. Czyli nawet więcej. Ale to są tylko szacunkowe dane. Ale porozmawiamy może na starcie na temat tej, tej części tabeli Normal Hard Expert. Moi drodzy, tak naprawdę, od razu postawię tezę, tak naprawdę nie opłaca się farmić w ogóle Hard, Expert i Master. Farmimy tylko na normal, jeżeli pomijamy oczywiście Torment. Nie ma takiej potrzeby, nie ma sensu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli chodzi o ten wiersz Legendary Drop i Rift Legendary Drop, to się nie zmienia kompletnie. Jeżeli chodzi o klucze, to w ogóle nam nie wypadną klucze na tym poziomie trudności, na tych poziomach trudności. Jeżeli chodzi o legendarne materiały, to o nich za chwilę. Słuchajcie, moi drodzy, jeżeli chodzi o stwory, na przykład na poziomie Master, one mają o pięćset dwanaście procent więcej życia niż na poziomie Normal. Idzie to znacznie wolniej, w szczególności jeżeli patrzymy na X P K i złoto, ono to nie jest zbytnio zachęcająca wartość, dwieście procent X P i złoto jak dla mnie. A tu tak naprawdę chodzi o legendary drop, żebyśmy później mogli wyjść na wyższe z poziomu trudności. Więc jeżeli chodzi już o farmę, to zostajemy tylko i wyłącznie na normalu i na normalu tłuczemy wszystko jak leci, żeby dostać sprzęt, żeby iść na torment. Tak wam zalecam, ponieważ jeżeli chodzi o zachęty, tutaj naprawdę nie ma żadnych wartości, w szczególności na szansę na wypadnięcie legendarnego przedmiotu. Dalej, jeżeli chodzi o rifty, ten bonus, ten bonus, czyli procentowa wartość, którą dodajemy do szansy na drop legendy, jest stała w riftach, jak widzicie tutaj. Jak również jeżeli chodzi o setowe itemy, bonusu nie ma w ogóle. To nie znaczy, że ten przedmiot w ogóle nie dropi. Ona, przedmioty setowe mają określoną wartość na wypadnięcie, na dropnięcie. Jednakże tutaj nie ma żadnego bonusu do tych, tych wartości. Jeżeli chodzi o klucze, to w ogóle nie powalczymy o klucze na tych poziomach trudności i materiały legendarne również nie zachęcają, ponieważ poziom normal mamy tylko pięć procent, a poziom master nie jest nawet dwa razy tyle.
Czyli osiem przecinek sześć, trzy przecinek sześć procent więcej na poziomie master, a stwory mają pięć razy więcej życia. Więc lepiej otworzyć grę na normal i tłuc wszystko jak leci, bardzo szybko, bardzo płynnie. I czym więcej tych stworów zabijemy, tym będzie większa szansa na to, że coś nam wypadnie. To jest normalne, bo jak zabijemy sto stworów, to wiadomo, że jak zabijemy tam tysiąc stworów, to będziemy mieli o wiele większą szansę niż ze stu e, standardowo. Więc jak widzimy, poziom normal jest najbardziej zachęcający, co jest ciekawe, a poziom hard, expert, master nie zachęca nam z niczym, jeżeli patrzymy na e, drop legend, moi drodzy. A teraz porozmawiamy na temat stopnia trudności Torment. Moi drodzy, ja oglądałem ostatnio filmik Shinobiego. Dość ciekawa sprawa, ponieważ gościu zbierał przez kilka dni dane, bo chciał się dowiedzieć, ile expa i ile legend dorwie na godzinę na danym stopniu trudności. Wyszło mu, że najlepsza, najbardziej efektywna farma jest na T dwa i T cztery. Oczywiście to musicie sobie podzielić przez to, ile macie D P S, ale jeżeli dajecie radę na T pięć, T pięć, to lepiej się cofnąć na T cztery, ponieważ tam będzie najczęstszy drop. Nie najlepszy, bo to wiadomo, jest losowe, ale najczęstszy. Tak, tak samo jak ja teraz na T trzy biegam, to jakbym się cofnął na T dwa, to tam bym miał oczywiście najczęstszy drop. W teorii oczywiście na podstawie, określamy to na podstawie stałych. Stałych. Słuchajcie, co jest jeszcze najbardziej, najistotniejsze w tym wszystkim? To to, że otrzymujemy oczywiście shardy podwojone na każdym stopniu trudności. Jest szansa na wypadnięcie imperialnych gemów na, już na masterze tutaj, <laughs> ale i takich tutaj za bardzo nie użyjemy. Czyli użyjemy, ale tak, warto w tym, w tym przedziale na normalu zbierać sprzęt, żeby szybciej się dostać na Torment, tak jak to wspomniałem wcześniej. Klasowe sety mają w ogóle szansę wypaść na poziomie Torment dopiero. I oczywiście klucze. Klucze, większa szansa, czym wyższy Torment, większa szansa. I oczywiście materiał legendarny jest całkiem ciekawa sytuacja, ponieważ na T dwa mamy dwanaście procent, dwanaście i pół prawie, na T cztery mamy prawie osiemnaście procent. I um, najważniejsza, najważniejsze z tego wszystkiego jest właśnie ta tabelka poniżej, bo niektórzy nie wiedzą jeszcze, co mogą uzyskać poprzez różne działania. Więc wam powiem, że jeżeli zabijamy stwory, to one w, to drop jest, wpływa nasz level na nasz drop, czyli mamy sześćdziesiąty level, możemy, jak dropniemy legendę, to pewnie będzie w tym przedziale pięć osiem, sześć trzy mniej więcej. Jeżeli chodzi o e, drop z potworów, to również wpływa na, na niego poziom trudności, czyli te wszystkie buffy, wszystkie bonusy do dropu. Później mamy na Tormencie ekskluzywne przedmioty legendarne dropujące z potworów. I następnie oczywiście setowe przedmioty mogą dropić w przedziale sześćdziesiąt do siedemdziesiąt. Następnie skrzynki, które dostajemy z Bounties. Na ten drop ze skrzynek wpływa nasz level, nie wpływa poziom trudności, czyli Torment i tak dalej, w ogóle nie wpływa, dlatego chodzą farmić skrzynki na normal.
Następnie y, są ekskluzywne przedmioty dla Bounties, czyli ekskluzywne przedmioty legendarne mogą wypadać z tych skrzynek. To jest istotna informacja, ale nie mogą wypadać setowe przedmioty. Następnie Kadali, czyli ten hazardzik nasz na shardy, blood shardy. On na ten drop wpływa nasz level. Nie wpływa poziom trudności, moi drodzy. Czyli możemy kupować na normalu, jak na T sześć, nawet nie ma znaczenia, ale tu nie ma ekskluzywnych przedmiotów legendarnych, jak również jest bardzo, bardzo mała szansa na wydropienie setu. Właściwie jest mała część setów w ogóle tam dropi u niej, u Kadali. Ja wam jeszcze powiedziałem o tych gościach, co tam próbowali analizować, jaki jest szansa na drop danej legendy z danego stwora, konkretnej legendy z konkretnego stwora. Szansa im wyszła, że jest mniej więcej taka, zero przecinek zero zero osiemdziesiąt cztery, więc jak pomnożycie to przez powiedzmy te cztery rifty, jeden z lepszych tutaj dropu sto dziewiętnaście procent, to wam mniej więcej wyjdzie, że będziecie musieli rozwalić sto razy tego gościa, żeby dropnąć legendę, ale e, moi drodzy, nie przeraźcie się tym, ponieważ to jest L N G. Jednemu gościowi dropnie cztery, cztery legendy czy pięć legend, jedna setówka w ciągu trzygodzinnego rana, a drugiemu dropnie jedna. Wiadomo, ale czym więcej, większy robicie przemiał, tym ta szansa jest oczywiście większa, bo wiadomo, czym więcej tych stworów zabijecie, tym większą macie szansę, że coś dropnie. Właściwie ta szansa jest co chwilę sprawdzana, tak? Czyli tak jakbyście szli do totka tysiąc razy, to macie większą szansę coś trafić niż gościu, który wrzuci raz. Ale może się zdarzyć, że on wrzuci raz na chybił trafił i, i dropnie milion. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że ta tabelka wam się przyda. Ja jeszcze wam pokażę na sam koniec jedną rzecz. To jest analiza właśnie ilość poświęconego czasu na dany poziom trudności. Jak widzicie, na poziomie Normal, Hard, Expert i Master, jeżeli chodzi o legendy, to ta linia jest praktycznie stała. Coś zaczyna wzrastać dopiero T jeden wyżej. Więc jeżeli chodzi o te cztery poziomy trudności podstawowe, no to normal jak najbardziej jest dla was. Czym wyżej, tym jest większa szansa. Ja wam serdecznie dziękuję na dzisiaj. No i trzymajcie się i powodzenia, jeśli chodzi o drop. Moi drodzy, powodzenia. Hej.